Cześć, dzisiaj opowiem Wam trochę o doktorze Stevenie Greeru. Jest on amerykańskim ufologiem i emerytowanym lekarzem, który uczy nas, że za pomocą siły świadomości możemy nawiązać pokojowy kontakt z cywilizacjami pozaziemskimi. Chodzi tutaj głównie o cywilizacje pochodzące z innych wymiarów, o miliony lat bardziej zaawansowane od nas, które za pomocą sprawnie działających komputerów kwantowych mogą odbyć podróż między wymiarami. Podróż taka jest jednak bardzo trudna i objawiają się oni nie jako kosmici z krwi i kości, ale jako smugi światła lub świetliste kule. Za około 100 lat, gdy ludzkość będzie mieć sprawnie działający komputer kwantowy, będziemy robić to samo, wysyłać proste sondy i roboty do innych wymiarów. Chcą pomagać ludziom i często też dochodzi do uzdrowień. Pewnie zastanawiacie się, czy kontakt z takimi cywilizacjami jest bezpieczny, czy może to demony lub anioły. Otóż demony i anioły nie używają statków kosmicznych, to po pierwsze, a po drugie, będąc o miliony lat bardziej zaawansowani od nas, emocje takie jak agresja, chciwość czy nienawiść są im po prostu obce. W żadnym wypadku nie chcą nas skrzywdzić. Polecam przebicie bariery strachu i samotną wycieczkę do lasu. Wpatruj się w niebo, a powinieneś lub powinnaś dostrzec przesuwające się punkciki. Gratulacje, teraz przywołaj je do siebie, a zaraz powinny pojawić się smugi światła przypominające świetliki. Musisz jednak przebić barierę strachu. Jeśli boisz się medytować sam lub sama w środku nocy, tym bardziej nie wybierzesz się na przechadzkę do lasu. Medytuj i wyobraź sobie, że w lesie nie ma się czego bać. Jest bezpieczniej niż na krakowskim rynku, gdzie możesz dostać w mordę przez jakiegoś brytoła, co właśnie wraca z kawalerskiego.